Historia ludzkości to historia rozwiązywania problemów. Tych małych i tych dużych. Aleksander Macedoński, zdobywca, strateg. Węzeł gordyjski, najtrudniejszy, złożony problem pokonał jednym ruchem ręki. Odetnij się od przyzwyczajeń, schematów, szablonów. Zdobywcy muszą być skuteczni. Gordion. Nieważne, czy wybierasz pomiędzy dwiema, trzema czy dziesiątkami opcji, musisz być pewny, że wybrałeś najlepiej i najkorzystniej. Każda firma to codzienne decyzje, te małe, proste i te bardziej skomplikowane. Dlatego powstał Gordion. Z matematyczną precyzją wskaże najbardziej optymalne rozwiązanie. Powiesz, że twoja firma to proste schematy zakupów, że nie masz rozbudowanej struktury dostaw i nie musisz korzystać z podpowiedzi, czy wybrać opcję A czy B. Tylko czy wiesz, ile ten wybór będzie cię rzeczywiście kosztował i kto jeszcze na tym zarobi? Gordion dba o pieniądze twojej firmy. Zawsze. Gordion ma jeden cel – optymalizacja. To narzędzie, które oszczędza czas, oszczędza pieniądze, oszczędzi pomyłek. Nieważne, czy masz przed sobą kilka, kilkanaście czy miliony opcji. Zawsze dostajesz tę najlepszą. To twój zysk. Gordion to potężne narzędzie obliczeniowe. Korzystanie z niego jest jednak bardzo intuicyjne, a samo wdrożenie nie zakłóca pracy twojej firmy. Prosta instalacja, wprowadzenia danych i już działa. Oszczędności, ułatwienie codziennej pracy, właściwe zaplanowanie zakupów, najlepsze kalkulacje, uwzględnienie wszystkich zmiennych, analiza, kontrola, raport, wynik. Gordion. Po prostu sprawdź go.